Dzień dobry, posmakuj. Zapraszam na mój kanał, na którym dzisiaj pokażę Ci, jak przygotować przepyszne, szybkie śniadanie z jajek. Dzisiaj szybki, łatwy przepis na śniadanko niedzielne. Jajka w roli głównej. Mam tak, dwie foremki, wrzucam masełko, wysmaruję paluszkami bardzo ładnie, równo. Kto nie kocha szybkiego śniadania niedzielnego, prawda? Wszyscy je kochają. I historia jest bardzo prosta. Robicie z czym chcecie. Możecie zrobić jajka nawet z kozim serem i troszkę gruszki dodać, albo z tymiankiem dorzucić. Możecie z żółtym serem i z boczkiem, z bekonem, z wędzonym serem. Możecie zrobić tak jak ja dzisiaj robię z czerwoną cebulą, z papryką i z żółtym serem. Więc pomysłów jest bez liku. Chodzi o to, żeby te jajka zapiec niedługo, żeby białko się ścięło i trochę ściągnęła się śmietania, a żółtko może zostać płynne. Więc takie to będzie szybkie i łatwe śniadanie. Działam dalej. Dorzucę jajko do jednej kokilki, dorzucę jajka do drugiej kokilki. Dodam troszkę soli i pieprzu. Jest dobrze. Wystarczy. Dodaję cebulkę. Troszkę papryki kolorowej, żółta, czerwona, zielona, żółty ser. I doleję trochę śmietany. Możemy to delikatnie zamieszać, ale równie dobrze możemy pozostawić bez mieszania i też będzie pięknie. I teraz to ląduje w kąpieli wodnej na piętnaście dwadzieścia minut na sto osiemdziesiąt stopni. I na koniec musimy wykończyć śniadanko świeżym szczypiorkiem, więc dużo, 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 nie oszczędzajcie go. piętnaście minut w piekarniku pod przykryciem w kąpieli wodnej, potem dokręciłem jeszcze pięć minut na dwieście stopni, żeby się delikatnie dopiekły i voilà, śniadanie gotowe. Bardzo Wam polecam, przygotujcie takie śniadanie dla swoich najbliższych. Nie zapomnijcie oczywiście o subie, lajku i o komentarzu. Widzimy się już za tydzień. A jeśli chcesz zobaczyć, jak przygotować inne świetne śniadanie, bardzo proszę, kliknij tutaj.